Już za chwilę doświadczą Państwo niesamowitych, nietuzinkowych i niezwykłych emocji, oglądając film stworzony przez klasę trzecią B gimnazjum o trzech kolarzach, których udział w wyścigu staje się niesamowitą historią. Miłego seansu! Już? Yy, nagraliście to? Już mogę iść? Jeszcze nie? To yy, jeszcze raz? Czemu nikt mi nie odpowiada? Już za chwilę nasi trzej najwspanialsi kolarze, Szymon, Patryk i Mateusz, przyjadą właśnie tu, właśnie teraz. Oto oni właśnie nadjeżdżają. Drodzy sportowcy, jak oceniacie pierwszą część trasy?
E, bardzo fajna, podoba mi się.
A ty co o niej myślisz?
No fajna, tylko zbyt skomplikowana.
Dobrze, dziękuję bardzo. Powodzenia życzę następnej. Chwila! Czy nie macie przypadkiem jakichś problemów? Wasz G P S nie, nie zawalił? Bo chyba nie jesteście w tym miejscu, gdzie powinniście.
No właśnie chyba mam problem, bo nawigacja nam nawaliła.
Powiedzcie mi, jak mogę wam pomóc, żebyście odnaleźli drogę.
Nie wiem, jakieś służby ratownicze albo coś, nie wiem.
Dobrze, postaram się zrobić co w mojej mocy. Dziękuję.
Jedziemy dalej.
Ja nie wiem! Tam są wampiry, nie jedźcie za nimi! Nie jedźcie tam! On coś brał.
Dzień dobry, zapraszamy Państwa na codzienne wydanie wiadomości. Zacznijmy od relacji z wyścigu odbywającego się w Warszawie. Chwileczkę. Słucham? Rozumiem. Ale dlaczego? Tak, dobrze rozumiem. Niestety nie będziemy mogli przeprowadzić naszej relacji, ponieważ grasujące wampiry porwały naszego operatora, a nie mamy zastępstwa. Ktokolwiek go słyszał, czy ktokolwiek coś o nim wie, proszony jest o kontakt z naszą infolinią pod numer wyświetlający się na dole ekranu. W takim razie zapraszamy na pogodę.
Dzień dobry, witam Państwa. Mam zamiar przedstawić pogodę na ten dzień. Otóż proszę wyjrzeć przez okno. Piękna pogoda, prawda? Jutro też taka będzie. Mapa! Gdzie jest mapa? Chodź do mnie. No dobrze, dobrze. Otóż tutaj będzie zielono. Tutaj będzie troszeczkę ciepło, ale tylko troszeczkę. Tutaj będzie strasznie ciemno. Nie zapraszam. Tutaj mamy drobną trąbę powietrzną. Też nie polecam. A tutaj będzie burza. Nie radzę tam jechać. Tutaj będzie wietrznie. To bardzo dobra pogoda. Otóż będzie bardzo ciepło. Bardzo. Bardzo, ale będzie padał śnieg. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Do widzenia.
Ja nie mogę!
Powiedz mojej mamie, że kurier przyjedzie! No dobra, nie ma sprawy.
Nieświeża krew! Słońce! Drzemka.
Siema.
Funky. Uh. Crazy. Sing song. Crazy. Funky. Dance to the music. Funky. Sexy. Move your body. Sexy. Funky. Crazy funky. Sexy funky. Crazy. Dance to the music with me. Funky. One, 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 it's real. Sexy. I love you, love me. Funky. Crazy. Get the groove, get real. Funky. Just for you and me. Sexy. Welcome to the big party.
Crazy funky, sexy funky.